Wyznacz współrzędne wierzchołka paraboli określonej danym wzorem, korzystając ze wzoru yw równa się f od xw, co przeczytamy jako wartość funkcji yw dla argumentu xw. Teraz takie krótkie przypomnienie, że W oznaczamy, W to jest punkt zwany wierzchołkiem paraboli, a jego współrzędne to są P i Q, które obliczamy z podanych wzorów. Tylko teraz co to znaczy, że mamy policzyć to korzystając ze wzoru tutaj tego YW? Zapiszemy sobie tutaj pod spodem, ale wrócimy jeszcze na chwilę do naszego W. W jest punktem, a każdy punkt ma dwie współrzędne. Pierwsza współrzędna to jest współrzędna x, natomiast druga to jest współrzędna y. I teraz mogę dopisać indeks tutaj w, co będzie tylko oznaczało tyle, że xw to jest pierwsza współrzędna wierzchołka, yw jest to współrzędna druga, czyli poprzez xw to jest to samo co p. Yw to jest to samo co q. Czyli p mogłabym zastąpić x, a q y. Czyli y, w, czyli współrzędną q mamy policzyć właśnie korzystając z tego wzoru. Czyli obliczamy p z wzoru p równa się minus b przez 2a. Ale zanim to zrobimy, przepiszmy sobie wzór funkcji f od x równa się x kwadrat dodać 2x dodać 1. Wypiszmy współczynniki. A jest równe 1, b jest równe 2 i c jest równe 1. I możemy teraz przystąpić do obliczenia pierwszej współrzędnej wierzchołka, czyli p, podstawiając odpowiednie wartości liczbowe. Czyli będzie minus b, czyli minus 2 przez 2 razy a, czyli razy 1. To są minus 2 drugie, co daje nam minus 1. Czyli wiemy teraz, że p jest równe minus 1. Czyli możemy to zapisać jeszcze inaczej jako x z indeksem w równa się 1, co oznacza tylko tyle, że jest to pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli. No to teraz obliczmy yw z tego wzoru. Teraz ja jeszcze raz przepiszę wzór funkcji. Tutaj powinno być jeszcze w. F od x równa się x kwadrat plus 2x plus 1. Wiemy, że f od x to jest to samo co y. Czyli teraz tylko, no spójrz, ten zapis jest analogiczny, tylko tutaj sobie dopiszemy indeks w.
Teraz wiemy, że xw jest równe minus 1, zatem podstawimy yw równa się f od xw, czyli minus 1, co będzie oznaczało, że w miejsce każdego x w tym wzorze będę wpisywała wartość minus 1. No to wpisuję. Czyli będzie minus 1 do kwadratu dodać 2 razy minus 1 i dodać 1. Teraz jeszcze raz zaznaczę, pokazując dokładnie, co wstawiłam pod co. Czyli tutaj, tutaj i to jest ta wartość. I teraz wpisuję x. Pod x minus 1 w te miejsca. Czyli wpisałam zamiast x, zamiast x i wykonuję teraz działania. Minus 1 do kwadratu to jest 1, odjąć 2, dodać 1 i to jest równe 2, w związku z czym yw jest równe 2. Zatem w odpowiedzi współrzędne wierzchołka paraboli to jest minus 1 i 2.